Dzień dobry, mili Państwo. Jesteśmy po meczu jedenasta kolejka okręgówki między Cyklonem Rogoźnik a Sarmacją Będzin. Wynik meczu cztery do dwóch. Mili Państwo, mam przed sobą zawodnika C K S yy, Cyklonu Rogoźnik, Bartosz Barchan. Panie Bartoszu, no taka już druga połowa to taka trochę nerwówka, no ale jak to mówią, no czasami tak musi to być. Natomiast no jak wiem już chyba trzeci, trzeci mecz, to mamy taki o podwyższonej, no takiej, takiej grze na końcu już meczu. No i no cóż, no, no cztery dwa, ale, ale dobrze graliście, no i no co tu więcej, kibiców, nerwówka i tak dalej. Panie Bartku, bardzo proszę ocenić ten mecz.
No, z mojej perspektywy, no pierwsza połowa należała do Sarmacji raczej. Mieliśmy jedną tak naprawdę dobrą sytuację na początku meczu, później Sarmacja przejęła inicjatywę, lepiej grała piłką, mieliśmy gdzieś tam problem, żeby sobie poukładać w defensywie jako cały zespół krycie podczas rozgrywania akcji Sarmacji. Gdzieś potem nas, nas brakowało. Sarmacja miała swoje sytuacje, można powiedzieć nawet, żeby skończyć ten mecz w pierwszej połowie. Natomiast gdzieś tam w drugiej połowie ten mecz się trochę wyrównał, trochę chaosu się też wdarło na boisko. No brakło nam też troszkę później już może szczęścia, bo tutaj szczęście by nam ewentualnie mogło pomóc, chociaż i tak mieliśmy je przy drugiej bramce na, na dwa dwa dwa. Gdzieś tam y, nas piłka poszukała. No, można powiedzieć z perspektywy meczu zasłużone zwycięstwo Sarmacji, tak z mojej perspektywy. Chociaż tak jak mówię, gdzieś na koniec mogło się to troszkę szczęście do nas uśmiechnąć.
Taki mały niedosyt.
Tak, tak, zdecydowanie.
Taki nie, mały niedosyt. Mili Państwo, powiem tak, ponieważ ostatnio wygraliście no, z wiceliderem, tak? Z Bielszowicami jeden zero, no to taki my tutaj rozmawialiśmy z zawodnikami, różnie to bywa, choć tam na początku przegrywaliście, no ale coś drgnęło, że tak powiem, i nie wiem, czy, czy wszyscy zawodnicy akurat dzisiaj byli do dyspozycji, czy jak to tam było kadrowo, niech pan coś oceni.
Może, no wiadomo, dzisiaj było widać na ławce rezerwową, że byliśmy w zasadzie w trzech zawodników gdzieś do pola, natomiast no nie szukałbym może tutaj przyczyny ogólnie jako drużyna, która była na boisku. Nie weszliśmy w dobrze mecz i tak to wyglądało praktycznie do samego końca, więc
Mili Państwo, ja mia-, mam okazję właśnie dzisiaj zaprosić Bartka, bo nie ukrywam, że Bartek grał u nas w Sarmacji, a, a y, powiem tak skromnie, ja go kiedyś sprowadzałem do Sarmacji Będzin. Ile Bartek grał w Sar-, Sarmacji?
ciężko powiedzieć, około czterech lat pewnie.
Koło czterech, mili Państwo, no także dlatego sentymentalnie go tutaj poprosiłem na rozmowę. Panie Bartku, no cóż, głowa do góry i trzeba grać dalej. Natomiast no muszę tu powiedzieć kadrowo, Bartek, no ty Wściubiak, tak, Dudek, kto jeszcze tak, że tak powiem, z takiej starej gwardii tutaj jest, która no pierwsze skrzypce gra tutaj w tym zespole.
Znaczy myślę, że siłą zespołu, siłą naszą jest generalnie zespół, bo już skład mamy albo bardzo młodych chłopaków, albo gdzieś tam już starszych, tak jak ja. Nie ukrywam, że wzmocnieniem w ostatnim czasie gdzieś, które spowodowało te, te punkty, które udało nam się zrobić, był powrót Krzysia Markowskiego, który gdzieś tam uporządkował nam troszkę tą grę z tyłu, wyprowadzenie piłki. No.
Ale skromnie powiem, Bartek, ty tutaj no w środku no grę robisz i no chwała, chwała. Także Bartek, jaki macie mecz następny?
Powiem tak, nie wiem, patrzę zawsze na ten najbliższy mecz, więc się dzisiaj koncentrowaliśmy na Sarmacji nawet.
Jak w ogóle, bo widzę sylwetka, wszystko w porządku, także tylko grać, Bartek. Powodzenia życzę. Dziękuję bardzo.